Siemaneczko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na naszym kanale. Dzisiejszy film będzie to bardzo króciutki, informujący odcinek. A mianowicie wbiliśmy 2000 widzów na tym kanale w ostatnią niedzielę. Ci, którzy byli, ci na pewno wiedzą, screeny są na naszej grupce facebookowej. Teraz może akurat 2000 nie ma, może jest troszkę mniej, ale wbiliśmy. Wbijajcie na grupkę, jeżeli ktoś chce. Możecie dołączyć, link oczywiście w opisie. Ale dobra, to jest nieważne, najważniejszy jest giveaway z okazji tych 2000. No i co, ten konkurs odbędzie się w niedzielę, najbliższą niedzielę na Strumyku. Będziemy sobie pykać customy z widzami. Będziemy losować zwycięzcę równo o godzinie 9, także bądźcie. Strumyk zaczynamy gdzieś tak około 8, po 8. Bądźcie na tym strumyku o 9, bo wtedy będziemy losować mordki. Jeszcze informacje dam na Facebooku, na naszej grupce, także jeżeli ktoś chce, niech wbija, jak już mówiłem. No i co? Konkurs myślę, że będzie na 40 zł, na 1000 fałdolków. Oczywiście z tymi 40 zł zrobicie sobie co chcecie, ale no myślę, że będzie na 40 zł PSC. Nie wiem, może więcej, bo mniej na pewno nie. Jak już to więcej, także mordki. Wiadomo, na początku od razu nie walnę wam tu jakiegoś 500 zł, tysiaka, ale no myślę, że i tak całkiem spoczko, jak na te dwa koła. No i co mordki, ja wam bardzo chcę podziękować za te 2000 widzów, bo jest to dla mnie naprawdę ogromna liczba, także bardzo wam dziękuję. Dziękuję tym, którzy ze mną cały czas są, którzy siedzą ze mną na strumykach, no kurde, ostatnio to naprawdę jest kozacko. No i co mordki? Będziemy już kończyć, no i co, zapraszam was oczywiście na naszą grupkę, a zwłaszcza na tego strumyka, ponieważ to z okazji tego konkursu jest ten króciutki odcineczek, także mordki, wbijajcie w niedzielę o godzinie 9 na nasz kanał, na ten kanał. No i co? Będzie strumyk, będą customiki z widzami, gierki z widzami, co będziecie chcieć, mogą być nawet pary, mogą być, nie wiem, areny nawet, pary. Także wbijajcie mordki. A ja dziękuję wam za ten króciutki, informacyjny odcineczek, jeszcze raz polecam wam być. No i co? Dziękuję wam, trzymajcie się. Dziękuję bardzo za te dwa koła i siemano mordki. Do niedzieli!